E, Witam serdecznie, moim gościem debiutujący dzisiaj Olaf Maik, Stalbud.
Dzień dobry.
Y, Olaf, dzisiaj twój debiut w wygranym spotkaniu e, Stalbudu. Jak ocenisz grę nowego twojego zespołu?
Yy, uważam, że było bardzo dobrze. Yy, jak na pierwszy raz było bardzo dobre zgranie. Wszystko było fajnie, fajnie się grało. Było dużo okazji, większość wykorzystaliśmy, parę błędów, ale ogólnie no naprawdę fajnie. Jest fajna atmosfera, atmosfera, wszystko fajnie.
Skąd się tu znalazłeś, opowiedz, jaka twoja historia przyjścia?
Yy, moja historia, ściągnął mnie mój kolega Kamil, najlepszy zawodnik dzisiaj. Yy, poznaliśmy się w szkole, no i dzisiaj do mnie zadzwonił, że jest potrzebny zawodnik, więc no pomyślałem, no jak trzeba, to pomogę.
Czyli nigdy nie grałeś z drużyną Stalbudu wcześniej?
Nie, pierwszy raz dzisiaj, debiut.
To gdybyś miał tak ocenić w tym debiucie, czy chłopakom czegoś brakuje? Tak na dzień dobry?
Yy, mnie. <laughs>
Ciebie! Super załatanie twoich tutaj, można powiedzieć, zdolności. Dzisiaj wygrywacie. Czym wygrywacie dzisiaj?
Yy, no uważam, że mieliśmy, no zgraniem, głównie zgraniem, ponieważ większość goli padło przez piękne rozklepanie. Yy, no i wydaje mi się, że to był taki no klucz do sukcesu dzisiejszy. O.
Jaka twoja rola w zespole będzie na przyszłość? Czy jesteś tutaj, powiedzmy, jednorazowo, czy planujesz zostać na dłużej?
No, na razie tego nie mogę stwierdzić w stu procentach. Mam nadzieję, że może zostanę, ponieważ no fajnie się gra no z ekipą.
To trzeba się z flaszką do prezesa Stalbudu udać.
No z flaszką jak najbardziej. Co będzie, to przyniosę.
No, on, on też się napije, także zostaniesz w zespole. Dziękuję za wywiad.
<laughs> Dziękuję bardzo.